Cześć, nazywam się Janusz Wierzbicki, a w niniejszym materiale będę chciał opowiedzieć o tym, w jaki sposób możemy wzbogacić nasze wystąpienia publiczne, zamieszczając na slajdach przez nas przygotowanych nie tylko punkty, ale na przykład także animacje ukazujące sposób działania jakichś urządzeń, tudzież procesów zachodzących w przyrodzie. Postaram Wam się krok po kroku pokazać, w jaki sposób, na przykład do prezentacji przygotowanej w programie PowerPoint, możemy dodać animację zjawiska, jakim jest erupcja wulkanu. Zapraszam do zapoznania się z niniejszym materiałem.
Przygotowanie własnej animacji powinniśmy zacząć od dodania slajdu, na którym będziemy mogli umieścić wszystkie obiekty, które następnie będziemy ożywiać poprzez dodanie efektów. Ja zacznę więc od dodania nowego slajdu. Wybiorę slajd tylko z tytułem, po to, żeby mieć dużą przestrzeń pustą. Oczywiście moglibyśmy jeszcze wybrać slajd pusty, ale wówczas pozbawiamy się możliwości opisania go. Także wybieram slajd tylko z tytułem. Na nim nanoszę informację erupcja wulkanu i przystępuję do zamieszczenia na moim slajdzie wszystkich obiektów, które będą następnie animowane. Postępuję dokładnie zgodnie ze scenariuszem wcześniej sobie przygotowanym. Wybieram więc z kształtów moje ulubione narzędzie pod tytułem bazgroły. Za jego pomocą nanoszę na slajdzie kontury stożka wulkanicznego. To nie musi być piękne, artystyczne dzieło. Chodzi o to, żeby był schematyczny rysunek. Kiedy mam kontur, mogę już go wypełnić ziemistym kolorem. Wybiorę coś na podobnego, być może do jakiegoś takiego, o właśnie, brunatnego koloru. Wybiorę również, żeby mój kształt nie posiadał konturu, czyli żeby był bez konturu. Jak widać, korzystam cały czas z narzędzi dostępnych na standardowej wstążce narzędziowej w narzędziach głównych. A w tej chwili to, co jest mi potrzebne, to oczywiście schematyczne gniazdo magmy. Wybieram więc ponownie kształty, a z kształtów wybieram elipsę, która posłuży mi do namalowania na moim stożku właśnie gniazda magmy. Oczywiście magma w kolorze niebieskim to kiepski pomysł, dlatego szybciutko wybieram wypełnienie tego kształtu kolorem czerwonym, a następnie brak konturu. Wracam ponownie do narzędzi pod tytułem kształty, wybieram ponownie bazgroły i za ich pomocą maluję schematyczny komin, za pomocą którego moja magma wydostanie się na zewnątrz już jako lawa. Rysuję więc schematyczny komin, wypełniam go kolorem czerwonym i także pozbawiam konturu.
W ten sposób już pierwszy etap animacji właściwie mam narysowany. A to, co się dzieje dalej, to oczywiście w momencie wydostania się, odkorkowania stożka wulkanicznego i wydostania na zewnątrz magmy w postaci lawy, to wyniesienie do atmosfery całej masy pyłu, odłamków skalnych i tym podobnych rzeczy. Wobec powyższego z kształtów wybiorę sobie schematyczną chmurkę, która będzie właśnie symbolizowała wyrzucenie tego wszystkiego do atmosfery. Oczywiście niebieska jest zbyt optymistyczna, więc ten kształt wypełnię kolorem szarym i również pozbawię go konturów. Oczywiście oprócz drobnych odłamków skalnych, pyłu, gazu, który się wydobywa podczas erupcji, także większe odłamki skalne nazywane bombami wulkanicznymi są wyrzucane w atmosferę. Dlatego też, żeby zademonstrować moim uczniom ten efekt, wybiorę z kształtów elipsę. Za jej pomocą narysuję na boczku właśnie taką schematyczną bombę wulkaniczną. Wypełnię ją dokładnie tym samym kolorem, którym wypełniałem mój stożek i także pozbawię konturów. Tak przygotowaną bombę będę mógł zamieścić następnie na tle mojego stożka wulkanicznego w taki sposób, że nie będzie ona widoczna dla publiczności dopóty, dopóki nie zostanie wyrzucona przez lawę. Jednak nie wystarczy mi jedna, dlatego zanim ją zamieszczę na tle stożka wulkanicznego, rozmnożę poprzez skopiowanie, a więc wybrałem ją prawym klawiszem myszki, a następnie wybieram kopiuj. Klikam gdzieś obok niej i wybieram w tym momencie opcję wklejenia. Wklejam przynajmniej 3 kolejne bomby wulkaniczne, które później będę mógł zamieścić i zanimować. To, co będzie mi jeszcze potrzebne, to efekt właściwie końcowy towarzyszący erupcji wulkanu, czyli rozlanie się lawy po zboczach mojego stożka wulkanicznego. W tym celu wybieram prawym klawiszem myszki stożek wulkaniczny, a następnie wybieram narzędzie kopiowania i wklejania, ponieważ gdybym chciał obrysować mój stożek, zajęłoby mi to bardzo dużo czasu. Natomiast ja mogę wykonać jego kopię, wypełnić ją kolorem czerwonym, a następnie zamieścić na spodzie, czyli wybieram prawym klawiszem myszki i opcję przesuń na spód, a następnie podsuwam w taki sposób, by czerwony obrys wystawał tylko leciutko z nad mojego prawdziwego stożka wulkanicznego. Kopiuję czerwony stożek wulkaniczny prawym klawiszem myszki ponownie. Jeszcze raz go wklejam na mój slajd. Przemieszczam go tym razem w prawą stronę i tak jak poprzednio, za pomocą prawego klawisza myszki kopiuję go na spód. Przesuwam go na spód. Zamieszczam, żeby tylko leciutko wystawał spod oryginalnego stożka wulkanicznego i właściwie schemat tutaj będzie już gotowy.
W ten sposób przygotowany obrys mojego stożka wulkanicznego przy użyciu czerwonych jego kopii będę mógł następnie zanimować, tak by sprawiał wrażenie rozlewającej się lawy. Właściwie wszystkie obiekty, które są mi potrzebne, mam już w tej chwili zamieszczone na moim slajdzie. Mogę przejść więc do animowania ich. Załączam zakładkę animacje, a następnie wybieram obiekt, który jako pierwszy będzie animowany. Będzie to w tym wypadku komin, za pomocą którego magma będzie wydostawała się na zewnątrz. Muszę odnaleźć odpowiednią animację, która będzie powodowała jak najbardziej zbliżony efekt do właśnie takiego wypłynięcia mojej magmy. Ja z doświadczenia wiem, że w tym wypadku ścieranie będzie takim dobrym efektem. Oczywiście mogę wybrać opcję efektu. W tym wypadku akurat domyślna animacja od dołu jest jak najbardziej prawidłowa. Mogę ją nieco tylko wydłużyć, tak żeby troszeczkę wolniej ta lawa na zewnątrz się wydobywała. Dobrze, następnym etapem animowanym jest tak naprawdę wyrzucenie chmury gazów i pyłów, czyli moja chmurka. Także w tym wypadku wydaje mi się, że efekt ścierania będzie jak najbardziej odpowiedni, także z efektem od dołu, a więc wszystko, co jest potrzebne do ustawienia, już właściwie jest wykonane. Kolejnym krokiem jest wyrzucenie bomb wulkanicznych. Wybieram pierwszą z bomb, zamieszczam ją gdzieś na tle mojego stożka wulkanicznego, a następnie przechodzę do efektów animacji i odszukuję efekt animacji ścieżki niestandardowej. Ścieżka niestandardowa to jeden z efektów animacji w kategorii ścieżki ruchu. Wybieram ją, a następnie za pomocą kursora myszki wyznaczam trasę. Będę chciał, żeby ta bomba wyleciała stąd, a następnie, wbrew oczywiście wszelkim zasadom, w ten sposób sobie tutaj spadła. O, w ten sposób się zachowa. Mogę w ten sam sposób umieścić inne obiekty. Proszę na mnie nie krzyczeć, jeżeli ktoś uczy fizyki. Ja troszeczkę to robię specjalnie z przymrużeniem oka. Wybieram ponownie efekt animacji ścieżka niestandardowa. Wyrzucam moją bombę wulkaniczną. Ta także się tutaj będzie odbijała, potem się sturla kawałek, aż zakończy swój bieg gdzieś obok mojego stożka wulkanicznego. Z kolejnymi dwiema bombami wulkanicznymi postępuję dokładnie w ten sam sposób, czyli używam za każdym razem ścieżki niestandardowej, ścieżki ruchu. To sobie wystrzelimy od razu gdzieś poza slajd, dlaczego nie? W ten sposób tutaj spadnie i wytoczy się i ostatnia może zostać wystrzelona na przykład w górę, tak?
To zależy tylko od mojej inwencji. Jak wiadomo, ten efekt animacji bardzo często może się przydać właśnie przy animacjach schematycznych. O, tutaj spadnie i ona się nie będzie odbijała, też się doturla i tutaj zakończy swój bieg. To, co mi pozostaje w tej chwili, to jeszcze animacja lawy spływającej po zboczach mojego stożka wulkanicznego. Wybieram więc czerwony stożek po prawej stronie ekranu, dodaję do niego ścieranie, ale jak widzicie na podglądzie, głupio, że ta lawa mi się tutaj wspina. Oczywiście muszę ustawić opcję efektu od góry w tym wypadku. I także warto troszeczkę wydłużyć czas, na przykład do 2 sekund, czas trwania tej animacji. Przechodzę do drugiej strony mojego stożka i tutaj także stożek czerwony będzie zanimowany jako ścieranie, ale oczywiście od góry. Tutaj także ten czas mogę wydłużyć, żeby troszeczkę wolniej ta animacja się odbywała. Jeżeli teraz włączę podgląd efektu, to każdy z kolejnych etapów animacji muszę uruchomić oddzielnie przy użyciu kliknięcia myszką bądź włączenia klawisza spacji. Jak widać, każda z bomb wulkanicznych, także rozlanie się po prawej czy po lewej stronie stożka lawy odbywa się oddzielnie. Nie jest to do końca to, o co mi chodzi, dlatego też włączę sobie okienko animacji i spróbuję w tej chwili pogrupować pewne efekty. Chciałbym mianowicie, żeby chmurka pyłów zanimowała się automatycznie zaraz po tym, jak magma dojdzie kominem do szczytu stożka. A więc efekt animacji chmurki powinien nastąpić automatycznie po poprzedniej animacji. Podobnie pierwsza elipsa, która symbolizuje u mnie bombę wulkaniczną, powinna wybuchnąć wraz z poprzednią animacją, czyli wraz z animowaną chmurką. I wszystkie następne elipsy chciałbym, żeby także jednocześnie zostały wyrzucone, dlatego efekt dla każdej z nich ustawiam jako rozpocznij z poprzednim, czyli z poprzednim efektem animacji. Dopiero kiedy wszystkie bomby wulkaniczne zostaną wyrzucone, będę chciał, żeby lawa zaczęła płynąć, czyli lawa zacznie płynąć po dokończeniu poprzedniej animacji i to będzie lawa po prawej stronie. Ale lawa po lewej stronie chciałbym, żeby automatycznie zaczęła płynąć wraz z tą, która po prawej stronie zacznie płynąć. A więc ustawiam ostatni efekt animacji, rozpocznij z poprzednim. Jeszcze raz uruchamiam podgląd i w tym wypadku pierwsze kliknięcie i jedyne kliknięcie. Wszystko następuje po sobie automatycznie zgodnie z założonym przeze mnie planem. W ten sposób właśnie dokończyłem animację erupcji wulkanu w programie PowerPoint. Dziękuję za uwagę.